Cześć. Tutaj Mateusz 11 i po wielkiej przerwie nagrywania, znaczy nie nagrywania, postanowiłem w końcu coś nagrać. Dlaczego nie nagrywałem? Po prostu mi się nie chciało, przyznaję się, nie chciało mi się nagrywać. <clears throat> Sorry, <clears throat> mam chrypę, ale to nie będzie przeszkadzać. No dobra, dzisiaj pokażę Wam moje srebrne karty z serii UEFA Champions League 2002-2013 i żeby nadrobić te straty, jeszcze pokażę karty Star Wars na nowym pokazywaczu. Można by to nazwać. Tutaj macie dwie karty z serii Ben 10. Pojedynek, dobra, zaczynajmy. Pierwszą kartą jest Goalstopper Vermeer, bramkarz Ajaxu Amsterdam. Chodź. Mam dobre parametry. No, dobra, ale już kiepsko broni. Następny to jest Hansen, bramkarz FCN-u. Chodź, kamera mi się trzęsie. I Diego Alves, bramkarz Walencji, Carrefourowska karta. Dobra. Teraz Fans Favorite. Pierwszym jest Gerard Piqué, Fans Favorite FC Barcelona. A Diego Alves jest Walencja. Z Walencji. Zapomniałem dodać. Fajnie. To jest Albert Riera, Fans Favorite z Galatasaray. To jest Andres Guardado. Do. Scott Brown. Fans Favorite z Celticu. Elias, nie wiem, czy to dobrze przeczytałem. Zresztą przeczytajcie se. Jest. Nie wiem, czy to dobrze przeczytałem. Fans Favorite z Malagi. Nie mam masterków, nie mam top masterów, nie mam legend, ale mam nadzieję, że wkrótce się to zmieni. Dobra, teraz Limit Edition. Weimar, który widzieliście na pokazywaniu nowych kart. Weimar Limit Edition. Boom, boom, boom. I Samaras Limit Edition, także z Celticu. Mają oni różne parametry.
No i ostatnie dwie karty ze srebrnych kart to Lucas Fans Favorite z Paris Saint-Germain. Jest to na... Jezu, sorki. Jest to napastnik. Dalej to David Beckham z Paris Saint-Germain. I jest to pomocnik. Mam dobre parametry. Ojcie, ojcie. A zresztą macie do niego kod. Tu jest pokazany. Dobra, i to by było na tyle. Jeszcze chciałem powiedzieć, czemu nie napisacie mi subskrypcji. Nie wiem, czy to na jakość widoczności, czy to na jakość dźwięku, czy to jakiś inny powód. Napiszcie mi. I jak chcecie, mogę się tymi kartami powymieniać. Jak są chętni. No i na serio napiszcie mi, czemu nie dajecie mi tak, czemu jest tak mało subskrypcji i polecajcie mnie. Polecam też wiele youtuberów, w temacie których subskrybuję, naprawdę ich polecam. To był Mateo11 i w tym krótkim filmiku pokazywałem moje karty, więc narka, cześć i czołem i subskrybujcie mnie.